Hej, cześć i czołem, siemano, z tej strony Rashibo i kontynuujemy naszą przygodę w Dead Space. Po obudzeniu nieśmiertelnego przeciwnika mamy zebrać dalsze próbki D N A obcych. Otwórzcie się drzwi. Otwórzcie się, tylko nie pokazujcie mi tego pana na czołówce. Tutaj. Ta dziura mnie ciągle straszy. O, znowu ten facet.
Your persistence surprises me. Holding on to your final breath, you claw your way along. You hold on to what was once your world, but now it belongs to the children. Be glad of the knowledge that your death will bring their birth. Listen. Can you hear it? It's coming. Say your prayers.
Hmm. Okej, zmów pacierze. Ja je bardzo chętnie bym zmówił. Gościu tam sobie normalnie... O nie. Dobra, więc tak, staza. A gdzie mam iść, gdzie mam iść? Aha, tutaj. O, o. Dobra. A, fuck. Dobra. A. Dobra, dobra. Dobra, ogarnijmy to jakoś. Mamy pełzaczy za sobą. Mamy za sobą pełzaczy, mamy dużego. Dobra. A niestety jest to...
Someone keeps shutting down the door protocol.
Niestety jest to wszystko...
I bypassed the lock. Go!
O. Aj, dałem się tutaj walnąć mój to dosyć mocno. Weźmy tu trochę naboi. No, miejmy nadzieję, że za mną nie pobiegł. O. Dobra. Dobra, obcięte. Dobra, wszystko poobcinaliśmy, co musieliśmy. Złoty półprzewodnik, jak miło. Kredyty trzy tysiące. Bardzo miło, okej. Okay. Tutaj byli, byliśmy świadkiem, gdzie ta pani popełniła samobójstwo, tak ładnie uroczo. I teraz mamy iść w tą stronę. Dobra.
Personal log, Doctor Chalice Mercer. The specimen continues to respond well to my experiments. Its cellular fortitude, not to mention elasticity, is remarkable. Doctor Kyne, I'm sure, would disapprove. But I do not anticipate that issue as the good doctor is busying himself with the marker. As if that matters now. He has also succumbed to the same dementia that afflicted the colony. Only yesterday he told me he had spoken to his wife, but Amelia Kyne has been dead for some years. My subject grows restless. Patience. Your time is soon. Very soon.
Okej, spoko, mieliśmy tu gościa, który... E, który
Adding sample nine seven nine seven to chemical compound.
badał chyba te robale.
Final mixing required.
Dobra, chemikalie z D N A. No i teraz mamy pewnie znowu wiać.
That's it, Isaac. Now you just need to...
This has gone far enough. Accept your part in the God's plan. Embrace your own extinction.
Warning. Life support system failure on medical deck.
Who the hell was that?
Please evacuate immediately.
Isaac, he's decompressed the entire deck, and I'm being locked out of those systems. All the air has been vented into space. You should be able to bring it back online from the security station, but you don't have much time.
O, robaczki małe. Dobra, ominęliśmy je w miarę. Kurde. W miarę dobrze wyszło. Olejemy to. Tego, tego dużego też. Zbierajmy tu jakieś resztki hajsu. Dobra. Kam... Come on, Isaac, nie uduś się. Nie uduś się, proszę. Dobra. Uff, dobra, na styk.
You've got everything you need to make the poison. Now get back to the chemistry lab.
What you're going to do, do it fast. Can hardly breathe in.
You're cutting out, Hammond. I'm gonna try to switch over. <sighs> Shit! I lost his signal. I'll continue scanning for his location. You have to get that compound mixed.
Dobra. E, czyli widzicie, zaczyna się robić coraz weselej. Przed chwilą biegaliśmy bez tlenu i nie jest to niestety już e, zbyt dobrze.
Moc lasera stykowego sprzedaj, paliwo miotacza sprzedaj. To też. Średni zasobnik tlenu sprzedaj, ale musimy wziąć sobie kilka zestawów medycznych. I tak jak widzieliście, przed chwilą mówiłem, że mamy ich dużo, tak teraz mamy ich bardzo mało, niestety już. Dobra. Mm, węzły mocy dwa kupimy. Mamy ich pięć, o Boże. Mm, mamy ich... Mamy ich naprawdę dużo. Ale jak wiadomo, tak, tego typu rzeczy nigdy za wiele. Mm, wiem, że zapisuję coraz mniej, po prostu ze względu na to, że już e, nie uważam, żeby zapisywanie było jakoś bardzo konieczne w Dead Space. <laughs> O Boże.
I've got more intel on the atmosphere. A survivor's report says a massive creature entered the hydroponics deck from outside the ship. That's when the air quality began degrading. The survivor called it the Leviathan.
Dobra. Może darujmy sobie teraz to. Nie, jak robaki, czy one mi podejdą w plecy, czy nie. Mm. O. Dobra, zróbmy to starymi, dobrymi metodami. Metodami. Bo przyznam, że używać mi się z nimi nie chce. Ach, o Boże, dobra. E, I mamy Lewiatana, który się uczepił z zewnątrz statku. Okej. Lewiatan to tak dla przypomnienia e, z mitologii. Wielki potwór morski, który... A w sumie... Jeden w tlen sobie rozdajmy na wszelki wypadek. E, wielki potwór morski, który zżerał statki w całości. No i dobrego nic z tego wyniknąć nie może. Słyszałem, coś gdzieś tu bumbło. My mamy iść tu, dobra. Ale okej, Lewiatan czy nie Lewiatan. Poradzimy z nim sobie. I już chyba wiecie, gdzie jesteśmy, nie? No właśnie. No.
Processing request. Please stand by. Final mixing complete. Please remove the capsule.
Dobra, mamy.
Let's hope that poison works. Head back to the tram station and get up to hydroponics as fast as you can. Still no response from Hammond, so be careful. There's no telling how contaminated that deck is.
No na pewno w wysokim.
I'm beginning to truly admire your spirit, misplaced as it may be. I think, I think you should see the whole plan. You should not spurn the hive mind's offerings. You deserve to witness that at least.
Okej. Okay. Kim więc ten gość ja bym chciał... Otwórzcie się drzwi.
A w sumie... A. Zmysł starego er pe gowca, którym nie jestem, podpowiedział mi, żeby tam iść, bo jak gra ci nie pokazuje, żeby gdzieś iść, to na pewno coś ci da w zamian. Dobra. No i w sumie tak sobie e, śmignęliśmy nawet zgrabnie w miarę przez te dwa rozdziały. Dobra. O, już pamiętam, co to jest.
Perhaps now you will understand. The work I have done must continue, will continue. I, Doctor Charles Mercer, shall serve as the catalyst to the salvation of our species. These specimens will return to Earth with me. I will spread their divine glory across the entire planet. I will leave this with my creation. Embrace the inevitable.
Mhm, jasne, pozwolę ci na to, gościu. O, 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 blisko byłeś. Więc tak, okej. Eliminujemy ciebie. Stasis przede wszystkim. Aj, źle zrobiłem, coś zdupczyłem. Wow, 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 dużo was tu. Dużo was tu malutkie. No właśnie jest problem z... Eee, wow, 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 wow. Nie, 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 nie. Don't even think about it. Dobra. Zrobimy to starymi sposobami. Dobra. Przeładuj. Dobra. Dobra. Okej, i zamrozimy go drugi raz. Mm, bo tutaj właśnie innym sposobem niż po prostu tak.
Freezing cycle activated. Freezing cycle successful. Transporting patient.
No, właśnie.
Let's just hope that's the last we see of that thing. I've managed to override Mercer's lockdown. There's a secondary tram station nearby, and you can take it to hydroponics. Let's just hope there's enough time.
No, inaczej po prostu byśmy... Inaczej byśmy po prostu tego przeciwnika nie mogli pokonać. I na niego właśnie trzeba było się przybrać tak, w taki właśnie śmieszny, śmieszny no, sposób. Zamrozić go po prostu. A więc dobra, okej, tu już chyba wszystko pozamiatane.
Długi korytarz, nic mi na głowę nie spadło? <laughs> Dobra, szczerze mówiąc liczyłem, że coś mi jeszcze tu wyskoczy. No, aczkolwiek, jak widzicie, mm, pomylić się czasami w Dead Space jest miło. Dobra, mm, jakby zawijamy żagle. Zawijamy żagle i lecimy teraz dokąd? Zgubne oddanie. <sighs> Michael Chebel chyba ten gość się nazywał. No zainteresowała mnie ta postać. Przyznam bez bicia. No i jestem ciekaw, co tam będzie można... Co tam właśnie ten gość miał, miał na myśli, że jego właśnie nie, nie zabiły. Znaczy, gość gadał jak taki trochę to popaprany. Matce Roju coś mówił, że matka Roju powinna nam dać, czy my raczej powinniśmy poznać to, jak to wygląda, z czym to się je. Z drugiej strony nie chcę matki Roju zbytnio postawiać w tej chwili. No i jestem ciekaw, co to nam wszystko... Dziennik audio.
Hydroponics log, Doctor Elizabeth Cross reporting. I'm pleased to say that we're working close to maximum capacity at the present time. All flora is healthy and thriving, and food yield has created a surplus. I was going to pass the surplus on to the colony, but the captain has given a no-fly order. I want to note my opposition to that order. Everyone knows they're in trouble down there, and I don't see what denying them our surplus will achieve.
O Boże. A. No, już wiecie, dlaczego zawsze zamykać toaletę. Um, bo wyskoczy na was coś takiego. Tak, to jest prawda. Takie rzeczy wyskakują z, z toalet. Jak się nie sprząta. Czyli ludzie, uważajcie po prostu, gdzie siadacie w toaletach publicznych. A, mycie rąk podstawą, nie? Mm, sądzę, że tym tutaj to już umycie rąk nie pomoże. Dobra, więc e, musimy iść teraz dalej korytarzem w tą stronę. Czemu obraca mi ten karabinek mój śmieszny? Pistolet pulsacyjny. Nie, piłę laserową. Blech. Sorry. Sorry, że tak mylę jeszcze nazwy. Czasami. Przepraszam. Dobra, jak mamy ekwipunek wygląda? Mam zawalony mocno. Dwa węzły. No trochę jest zagracony. W sumie użyjmy jednego tego. Punktu stasis, to się przyda na...
Watering cycle initiated.
Okej, zraszacze się włączyły. Jak przyszliśmy tylko. No otwórz te drzwi. Otwórz, Isaac. O, Hammond.
Isaac. Good to see you in one piece. Don't take your helmet off. The air's rotten. I gotta look at it. <coughs> It's huge. You won't believe it. Shut itself in food storage. Crew that was on this deck, I think they're what's poisoning the air. They've been transformed. I saw one of them. Bloated, swollen. They're like poison factories. We need to take them out while we can still breathe.
Hammond! I thought you were dead. You need to get to cleaner air. You're not going to be able to help Isaac in your condition. Isaac, I'm scanning the area now. He's right. There's something really big in food storage. But I can't get a good scan. Monitor readings are off the scale. Be careful.
Dobra, czyli coś dużego siedzi, pewnie tytułowy Lewiatan. Czekaj. Hammond tam pewnie idzie. O, Hammond. No, Hammond siedź tam. Dobra. Hammond tam siedzi, my idziemy dalej.
That's the door to food storage. But I can't override the integrity lockdown. You have to destroy the pods to bring the air quality up. Then you can go through and use the poison on the Leviathan.
No, czyli tak, już usłyszeliśmy Lewiatan. Ehm, czyli idziemy w stronę Lewiatana. Moc lasera stykowego, okej. No i dobra, teraz tak, to sprzedaj, to sprzedaj, to sprzedaj, to tak, to tak. To zostawmy. No i myślę, że tu znajdziemy już ech, gdzieś w tym miejscu kolejny poziom pancerza. Pancerza jest chyba pięć poziomów, z tego co się nie mylę. Mamy iść w ogóle w prawo czy w lewo? Nie, no w lewo, dobra. Nie biegajmy na oślep. I idziemy przeszukiwać dalej.
I suppose I should be glad that Hammond's alive, but I still don't trust him. I think he's hiding something about the marker.
Tak, mała, na pewno, no, na pewno coś ukrywa. Wszyscy coś kurde ukrywacie tutaj. Nie ma tu nic, nie ma. Tu jakieś mm, plujki termiczne są. Co też nie ułatwi nam pewnie życia. Dobra. Firmware. Dobra, mamy trzy węzły. A jednego użyjemy sobie tu, a jeden zostawimy. No, takimi małymi krokami myślę. Mm, będziemy sobie tutaj to... Będziemy sobie tutaj to zostawiać. O, to jeszcze zamknięte. Trochę kasy, trochę amunicji, której niestety i tak nie użyjemy. Mm, no. No, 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 no i dobrze, no i dobrze.
Cześć! Przywitaj się z moją piłą. Hehehehe. Um, no i dobra, zabiliśmy go. Coś nam dropnął, tysiąc hajsu, okej. Jesteśmy tysiąc do przodu znowu. No więc tak, okej. Magazyny żywności. Tam widzę, że leży amunicja, tam jest druga amunicja. Poprosiłbym ją. Mamy iść gdzie? Tamtędy, dobra. Ogólnie fajnie, nie? Taki... A, już chciałem chwalić. Już chciałem chwalić, że taki ładny ekosystem. Dobra. Dobra. Ogarnijmy to w ten sposób może. Dobra. Dobra, i jak widzicie, zwierzyna tam się trochę wściekła, ta co tu była, jest tam u góry na wyższych piętrach. Ni... O, tu są chyba te... O! Zasobniki trucizny, o których tak głoś... O! Dobra. O, drugi. Dobra. Jak widzicie, <clears throat> gra z czasem. Okej, otwórzmy sobie tu. O, tak. To jest pierwszy z zasobników. Dobra. Czyli maszynka produkująca um, poison. Poisona została zabita. Ale okej, w tym miejscu podziękuję wam za uwagę. Tutaj takie nietypowe cięcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!